Cześć, z tej strony Sójka Karolina z zespołu Ptaszkowie Śpiewali. Jak pewnie słyszeliście, wybiera się Sójka za morze, ale wybrać się nie może, bo wokoło tyle fascynujących przygód na nią czeka. Uwielbiam podglądać zwierzęta, poznawać ich zwyczaje i czasem nawet rozmawiać z nimi. Wierzę, że jeśli dobrze się wsłucham, to dowiem się, o czym szumią drzewa i poznam opowieści i melodie, które przynosi wiatr. W dzisiejszym odcinku pozostaniemy jeszcze w zimie. Czy zastanawialiście się kiedyś, co dzieje się z pszczołami zimą, gdy kwiaty znikają, a świat pokrywa się śniegiem? Nie odlatują za morze. Nie zapadają w sen. Ich sposób na przetrwanie zimy jest naprawdę fascynujący. Pszczoły to prawdziwe królowe logistyki. Już od wiosny przez całe lato, a nawet jesień, intensywnie pracują, zbierając pyłek i nektar, żeby zgromadzić zapasy na zimę. W ulu magazynują złocisty miód, który stanie się ich głównym źródłem energii w chłodniejszych miesiącach. I nie, nie robią tego dla ludzi. To jest ich zimowy prowiant. Wiedzieliście, że pszczoły wcale nie zasypiają, gdy robi się zimno? Ich strategia jest o wiele bardziej skomplikowana i sprytna. Gdy przychodzi zima, cała kolonia robi coś niezwykłego. Tworzy tak zwany kłąb zimowy. Kłąb zimowy to nic innego jak żywa pszczela kula. Gdy temperatura na zewnątrz spada, pszczoły zbijają się w ciasną grupę wokół królowej, która znajduje się w samym centrum. Ich celem jest jedno – utrzymać ciepło. Pszczoły w kłębie poruszają skrzydłami i mięśniami, generując ciepło. Na zewnątrz kuli temperatura może wynosić kilka stopni, ale w środku, tam gdzie jest królowa, osiąga nawet trzydzieści stopni Celsjusza. To jak w letni upalny dzień. Wyobraźcie sobie, te małe stworzenia tworzą naturalny grzejnik. Co ciekawe, pszczoły regularnie zmieniają pozycję w kłębie. Te z zewnętrznej warstwy, które najbardziej się wychładzają, wchodzą potem do środka, a cieplejsze pszczoły przechodzą na zewnątrz, by chronić resztę. To prawdziwa praca zespołowa. Żeby się rozgrzać, pszczoły muszą mieć energię. I tutaj wracamy do miodu. To ich paliwo.
W zimie zjadają go powoli, przetwarzając na energię potrzebną do utrzymania temperatury w ulu. Dlatego właśnie tak ważne jest to, żeby pszczelarze zostawiali wystarczająco dużo miodu w ulu, zamiast zabierać cały dla siebie. Bez zapasów pszczoły nie przetrwają zimy. Jeśli odwiedzicie pasiekę zimą, może się wam wydawać, że ule są puste. Nic się nie dzieje, żadnego bzyczenia, ale to tylko pozory. W środku kłębu pszczoły cały czas są w ruchu, choć w mniejszym tempie niż latem. Królowa zimą nie składa jaj. Cała kolonia jest w trybie przetrwania. Dopiero pod koniec zimy, gdy temperatura zacznie rosnąć, królowa powoli wróci do swojej roli, a życie w ulu znów nabierze tempa. Mam nadzieję, że teraz, gdy będziecie mijać uśpioną pasiekę albo zobaczycie zimową łąkę, pomyślicie o tych niesamowitych małych pracownicach, które w środku ula dzielnie trwają, czekając na wiosnę. To teraz opowiem wam o tym, co robią w zimie ryby. Czy one w ogóle czują zimno? A może mają swoje tajemnice, o których my, ptaki i wy ludzie nie macie pojęcia? Przygotujcie się na wyjątkową podróż do podwodnego świata. Zima nadchodzi, a nad powierzchnią wody wszystko staje się cichsze. Lód pokrywa jeziora, stawy i rzeki. Ale co się dzieje pod tym lodem? Ryby wcale nie zapadają w sen zimowy, jak niektóre zwierzęta na lądzie. Ich życie po prostu zwalnia. Woda staje się zimniejsza, a ryby, podobnie trochę jak my, zmieniają swoje tempo, by zaoszczędzić energię. Ich metabolizm, to znaczy sposób, w jaki organizm przetwarza jedzenie w energię, spowalnia. To trochę tak, jakbyśmy zaczęli wolniej chodzić, aby zużywać mniej sił. Więc co robią ryby w zimie? Pod wodą mają trochę łatwiej. Lód na jeziorach działa jak kołdra, która zatrzymuje ciepło pod sobą. Dzięki temu woda w głębszych miejscach zostaje cieplejsza niż przy powierzchni, co sprawia, że ryby szukają schronienia właśnie tam. W głębokich wodach jest stabilniej, a temperatura nie spada tak drastycznie. To dla ryb idealne miejsce na zimowy odpoczynek. Nie muszą się też martwić o podróże, jak ptaki, które odlatują na południe. Ryby nie wędrują, po prostu dostosowują się do zimowej atmosfery w miejscu, w którym żyją. Zamiast uciekać, po prostu zwalniają i czekają na cieplejsze dni, które nadejdą wiosną. Ale to jeszcze nie wszystko. Ryby w zimie muszą stawiać czoła także innemu wyzwaniu.
Kiedy lód pokrywa wodę, wymiana gazów, czyli dostarczanie tlenu do wody, staje się trudniejsze. Ryby, które żyją pod lodem, muszą poradzić sobie z mniejszą ilością tlenu. Niektóre z nich, takie jak karpie czy węgorze, potrafią spowolnić swoje procesy życiowe tak bardzo, że ich zapotrzebowanie na tlen staje się minimalne. To tak, jakby na chwilę włączyły tryb oszczędzania energii w telefonie. Mniej tlenu, mniej energii, mniej ruchu. I to właśnie dzięki tym zdolnościom ryby mogą przetrwać zimę w spokoju, czekając na cieplejsze dni. Niektóre ryby mają naprawdę niesamowite sposoby na przetrwanie zimy. Na przykład węgorz. Ten sprytny jegomość nie tylko zwalnia tempo, ale też zmienia sposób oddychania. Węgorz, który na co dzień korzysta z pęcherza pławnego do oddychania, zimą potrafi oddychać przez skórę. Hmm, niezły trik, prawda? A co więcej, węgorz jest w stanie spędzać długie tygodnie w stanie letargu. Prawie nieruchomo. Może sobie pozwolić na głębokie zimowanie, przechowując energię do czasu, aż woda się ociepli. Innym przykładem jest pstrąg, który, mimo że nie zapada w sen zimowy, stara się unikać nadmiernego wysiłku. Pstrągi pozostają w głębszych partiach rzek, gdzie woda jest mniej zmrożona i gdzie znajduje się więcej pożywienia. Ale z reguły zwalniają swoje ruchy, żeby nie zużywać za dużo energii. Ich zimowa dieta składa się głównie z małych organizmów wodnych, które są mniej aktywne w tym czasie. Dziękuję za wysłuchanie podcastu i przypominam, że wraz z moim zespołem Ptaszkowie Śpiewali tworzymy również muzykę inspirowaną światem natury. Jeśli chcecie poczuć klimat lasów, łąk i dobrze się bawić, koniecznie posłuchajcie naszych piosenek. Znajdziecie je we wszystkich popularnych platformach streamingowych. A jeśli lubicie Sójcast i chcielibyście wesprzeć moje twórcze skrzydła, możecie odwiedzić mnie na Patronite lub BuyCoffee. Dzięki waszemu wsparciu mogę tworzyć jeszcze więcej podcastów i muzyki, by inspirować do odkrywania natury. Więcej informacji znajdziecie w opisie odcinka.